9 czerwca. Zaufaj Panu. Psalm 37, wiersz 3. Zdarzyło mi się pewnego razu spotkać murzynkę, która żyła ze skromnego zarobku, ciężko nań pracując, lecz mimo to była radosną, zwycięską, wierzącą. Ach, Anno, powiedziała do niej pewna ponura osoba, dobrze ci weselić się teraz, ale przypuszczam, że myśl o twojej przyszłości powinna by cię otrzeźwić. Wyobraź sobie, gdybyś tak na długi czas zachorowała i nie miała możliwości zarobkowania, gdyby twoi obecni gospodarze wyjechali, a nikt inny nie dałby ci pracy, wyobraź sobie. Proszę cię, przerwij to, przerwij, krzyknęła Anna. Nigdy niczego sobie nie wyobrażam, bo Pan jest moim pasterzem, niczego mi nie braknie. A oprócz tego, moja droga, powiedziała jeszcze swej mroczno nastrojonej rozmówczyni, właśnie to wyobrażenie sobie czyni cię tak nieszczęśliwą. Lepiej będzie, jeśli pozbędziesz się tych myśli i swoją ufność położysz w Panu Bogu. Jest taki wiersz w Piśmie Świętym, który może uleczyć wierzącego od wszelkich wyobrażeń, jeśli go tylko zechce przyjąć dziecięcą wiarą i wprowadzić w życie. Zapisany jest w liście do Hebrajczyków, 13 rozdział, 5 i 6 wiersz. Niech życie wasze będzie wolne od chciwości. Poprzestawajcie na tym, co posiadacie. Sam bowiem powiedział, nie porzucę cię, ani cię nie opuszczę. Tak więc z ufnością możemy mówić, Pan jest pomocnikiem moim, nie będę się lękał. Orzeł, unoszący się wysoko w powietrzu, nie niepokoi się, jak przeprawić się przez rzeki. Zaufaj Panu całym swoim sercem i nie polegaj na własnym rozumie. Powierz Panu drogę swoją, zaufaj Mu, a On wszystko dobrze uczyni.